Ciśnieniomierz naramienny czy nadgarstkowy? Ten prosty wybór może całkowicie zmienić wyniki Twoich pomiarów ciśnienia krwi. Wiele osób nie zastanawia się nad tym i wybiera od razu model nadgarstkowy. Dlaczego? Niewielki rozmiar aparatu, który bez problemu zmieści się nawet w kieszeni spodni lub torebce podróżnej i zdecydowanie dużo większy komfort, jeśli chodzi o zakładanie i pomiar ciśnienia, to cechy, które zdecydowanie przyciągają. Ale czy wygoda równa się dokładność? Oglądaj dalej, a dowiesz się wszystkiego. Jeśli nie chcesz się oglądać całego filmu, bo masz ciekawsze rzeczy do roboty i chcesz od razu wiedzieć, który rodzaj ciśnieniomierza wybrać, to nie wchodząc w szczegóły, jeśli chcesz posiadać tylko jeden ciśnieniomierz i dokładność pomiaru jest dla Ciebie kluczowa, to wybierz ciśnieniomierz naramienny. To nie przypadek, że większość ciśnieniomierzy używanych w gabinetach lekarskich to modele naramienne. Wytyczne Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego również rekomendują ciśnieniomierze naramienne jako te, które dają dokładniejsze i bardziej powtarzalne wyniki pomiarów ciśnienia krwi. Jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego modele naramienne są dokładniejsze niż modele nadgarstkowe i w jakich przypadkach lepiej sprawdzi się model nadgarstkowy niż naramienny, to oglądaj dalej. Problemy z dokładnością wynikają z dwóch rzeczy. Po pierwsze, do pomiaru ciśnienia używane są różne naczynia krwionośne. W przypadku ciśnieniomierzy nadgarstkowych do pomiaru ciśnienia używana jest tętnica promieniowa. W przypadku ciśnieniomierzy naramiennych do pomiaru ciśnienia używana jest tętnica ramienna. Te dwie tętnice znacząco różnią się od siebie, jeśli chodzi o ich budowę i oczywiście lokalizację. Tętnica promieniowa to ta od ciśnieniomierzy nadgarstkowych jest węższa niż tętnica ramienna, ta od ciśnieniomierzy naramiennych i dodatkowo zlokalizowana jest bliżej skóry i położona dalej od serca. To położenie dalej od serca powoduje, że pomiary ciśnieniomierzy nadgarstkowym są wykonywane w bardzo specyficzny sposób. Po drugie, sam pomiar ciśnienia na nadgarstku nie jest wcale taki łatwy do wykonania, jak się może wydawać i dość łatwo popełnić przy nim błędy, które niestety, ale wpływają w ostateczności na dokładność pomiaru. Tak jak mówiłem przed chwilą, pomiar jest dość specyficzny. Co w nim takiego specyficznego? Aby prawidłowo zmierzyć ciśnienie modelem nadgarstkowym, musisz unieść nadgarstek z aparatem do poziomu, gdzie znajduje się Twoje serce, mniej więcej środek mostka, i trzymać go tam aż do zakończenia pomiaru. Wiele osób nie trzyma nadgarstka na wysokości serca podczas pomiaru, co bezpośrednio przekłada się na dokładność pomiaru, albo za każdym razem trzyma nadgarstek z aparatem na innym poziomie, co niestety również negatywnie wpływa na dokładność, jak i powtarzalność pomiarów i powoduje, że porównywanie między sobą wyników otrzymanych w taki sposób staje się trochę problematyczne. Chyba zgodzisz się ze mną, że ciężko jest porównywać pomiary między sobą, jeśli każdy z nich był wykonywany na innym poziomie. W przypadku modeli naramiennych nie musisz się martwić o położenie mankietu na poziomie serca, gdyż umiejscowienie mankietu powoduje, że naturalnie znajduje się on na poziomie serca. Po trzecie, według wytycznych Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego ramię, na którym mierzone jest ciśnienie, powinno być podparte i rozluźnione.
W przypadku ciśnieniomierza naramiennego nie ma z tym najmniejszych problemów. Tak jak widzisz, moja ręka jest w pełni rozluźniona i spokojnie leży sobie na twardej powierzchni blatu. W przypadku ciśnieniomierza nadgarstkowego, tak jak już wspominałem, musisz podnieść nadgarstek do poziomu serca, co niestety powoduje, że ramię nie jest całkowicie rozluźnione, gdyż mięsień dwugłowy ramienia napina się i może wpływać na dokładność pomiarów. To właśnie te wspomniane przed chwilą przyczyny powodują, że wyniki, jakie otrzymujesz przy użyciu ciśnieniomierza nadgarstkowego, będą zawsze różnić się od tych uzyskiwanych przy użyciu ciśnieniomierza naramiennego. Tutaj dla przykładu masz dwa pomiary ciśnienia. Jeden wykonany ciśnieniomierzem nadgarstkowym omron rs4, a drugi ciśnieniomierzem naramiennym omron m3 comfort. Jak widzisz, różnica nie jest jakaś kolosalna, ale jednak jest. Jeśli chodzi o pierwszą przyczynę, czyli różne naczynia krwionośne używane do pomiaru i trzecią przyczynę, czyli brak rozluźnionego ramienia, to nic z tym zrobić się nie da. Tak jak już wspominałem, taka jest specyfika pomiarów aparatem nadgarstkowym i musisz to po prostu zaakceptować. Ale jeśli chodzi o drugą przyczynę, czyli fakt, że aparat musi znajdować się na poziomie serca, to tutaj możesz już coś z tym zrobić, a mianowicie wybrać odpowiedni ciśnieniomierz nadgarstkowy. Pewnie zastanawiasz się, co to znaczy odpowiedni. Niektóre ciśnieniomierze nadgarstkowe mają tak zwany czujnik pozycjonowania, który rozwiązuje problem wykonywania pomiarów na poziomie serca. Już Ci tłumaczę, co to jest i jak to działa. Czujnik pozycjonowania pokazuje Ci, do jakiego poziomu musisz podnieść nadgarstek z założonym ciśnieniomierzem, aby osiągnąć wymagany poziom serca, na którym powinien odbywać się pomiar ciśnienia, aby wynik pomiaru był jak najdokładniejszy. Zamiast robić to ręcznie i martwić się, czy uda Ci się ustawić nadgarstek z ciśnieniomierzem na odpowiednim poziomie serca i za każdym razem na tym samym poziomie, czujnik pozycjonowania robi to za Ciebie. Może, żeby to lepiej zrozumieć, pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce na przykładzie prezentowanego tutaj ciśnieniomierza omron rs4. Zakładasz ciśnieniomierz na nadgarstek i zabezpieczasz mankiet na rzep. Następnie naciskasz przycisk Start Stop. Na wyświetlaczu zapali się ikonka wyglądająca jak serce i pojawi się poziomo ułożona kreska. Teraz zaczynasz powoli podnosić nadgarstek ciśnieniomierzem do góry. Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu na ekranie ciśnieniomierza pojawi się symbol serduszka. Trzymaj ciśnieniomierz nieruchomo na tym poziomie, a pomiar rozpocznie i zakończy się automatycznie. Funkcja ta nie tylko zwiększa dokładność pomiarów, pomiar odbywa się tam, gdzie powinien się odbywać, aby uzyskać jak najdokładniejszy wynik, czyli na poziomie serca, ale czujnik również znacząco zwiększa powtarzalność pomiarów, gdyż każdy pomiar ciśnienia odbywa się za każdym razem na tym samym poziomie. Dzięki temu dużo łatwiej jest Ci porównywać wyniki pomiędzy sobą. Dodatkowo przy kupnie ciśnieniomierza nadgarstkowego pamiętaj też, żeby zgodnie z wytycznymi Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego wybierać urządzenia pomiarowe, które przeszły walidację kliniczną.
Nie wchodząc w szczegóły, bo to nie jest celem tego filmu, spełnia on kryteria pod kątem dokładności pomiarów ciśnienia w warunkach klinicznych zgodnie ze standardami określonymi przez niezależne organizacje zajmujące się testowaniem ciśnieniomierzy. W skrócie robi to, co powinien robić, czyli pokazuje Twoje rzeczywiste ciśnienie. Jeśli lekarz zaleci Ci kontrolę ciśnienia w domu, gdyż podejrzewa nadciśnienie, to musisz mieć 100% pewność, że wyniki, jakie przedstawisz, będą miarodajne. Chyba nie chcesz przyjmować leków na marne. Jeśli tak, to pamiętaj, żeby zawsze wybierać ciśnieniomierze, które przeszły badania walidacyjne. Po obejrzeniu poprzedniego rozdziału pewnie zastanawiasz się, jaki jest sens kupowania ciśnieniomierza nadgarstkowego, jeśli model naramienny jest dokładniejszy. Po pierwsze, załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że masz stwierdzone nadciśnienie i kontrolujesz je w warunkach domowych aparatem naramiennym, ale musisz wyjechać w podróż. Tak jak już wspomniałem na samym początku filmu, dzięki niewielkim rozmiarom model nadgarstkowy to świetna opcja do zabrania ze sobą w podróż. To, że wyniki Twoich pomiarów będą trochę odbiegać od wyników uzyskiwanych na ciśnieniomierzu naramiennym, nie jest aż takie istotne. Dużo ważniejsze jest to, czy ciśnienie jest unormowane, bo takie jest jedno z głównych założeń leczenia nadciśnienia. Czyli jeśli wyniki pomiarów ciśnieniomierza nadgarstkowym będą do siebie zbliżone, oznacza to, że leki działają i wszystko jest w porządku. Jeśli będą się wahać, to niestety, ale prawdopodobnie coś jest nie tak. Po drugie, aparat do pomiaru ciśnienia na nadgarstku świetnie sprawdzi się w przypadku wszelkiego rodzaju urazów ramienia, barku, obojczyka, które utrudniają lub nawet uniemożliwiają założenie mankietu naramiennego. Po trzecie, model nadgarstkowy to świetna opcja dla osób, które mają tak zwane stożkowate ramię. Ramię takie często występuje u osób z dość dużą nadwagą. W takim przypadku górna część ramienia jest dużo szersza niż część bliższa łokciowi. Obecnie większość ciśnieniomierzy naramiennych jest sprzedawana z mankietami w rozmiarze uniwersalnym, które pasują na ramiona o średnicy od 22 cm do 42 cm. W przypadku takiego ramienia stożkowatego założenie mankietu uniwersalnego jest dość trudne albo nawet niemożliwe. Nawet jeśli znajdziesz ciśnieniomierz naramienny z mankietem o większym rozmiarze i uda Ci się w jakiś sposób założyć ten mankiet na ramię, to i tak wyniki pomiarów nie będą odzwierciedlać Twojego rzeczywistego ciśnienia, gdyż mankiet nie będzie uciskać ramienia równomiernie ze względu na jego stożkowaty kształt. W takim przypadku używanie ciśnieniomierza nadgarstkowego jest wręcz jedynym rozwiązaniem. Po czwarte, zakup ciśnieniomierza nadgarstkowego warto rozważyć w przypadku osób starszych z wątłymi ramionami. Pomiar ciśnienia aparatem naramiennym w ich przypadku może wiązać się z dyskomfortem. Większość ciśnieniomierzy naramiennych pompuje najpierw mankiet do dużych wartości ciśnienia i następnie zaczyna spuszczać powietrze z mankietu, dokonując przy tym pomiaru ciśnienia skurczowego i rozkurczowego. Szybkie pompowanie do tak wysokich wartości ciśnienia powoduje mocny ucisk ramienia, co w przypadku osób z wątłymi ramionami może prowadzić do dyskomfortu, uczucia bólu, a w ekstremalnych Przypadkach nawet powstawania sińców. Zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że według wytycznych Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego powinno wykonywać się minimum 2 lub więcej pomiarów ciśnienia w każdej sesji pomiarowej. Najczęściej ciśnienie będziesz mierzyć rano i wieczorem. Ból powodowany uciskiem ramienia może być na tyle duży, że wywołuje on uczucie niepokoju, zanim jeszcze założy się mankiet na ramię, co niestety, ale może podnosić ciśnienie i w ostateczności dawać błędne odczyty. A chyba zgodzisz się ze mną, że jaki jest sens kupować ciśnieniomierz, jeśli będzie dawał nieprawidłowe wyniki pomiarów, nieprawdaż? Okej, to już chyba wszystko, co musisz wiedzieć, aby podjąć właściwą decyzję, jeśli chodzi o wybór pomiędzy ciśnieniomierzem nadgarstkowym a naramiennym. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to w dość zrozumiały sposób, ale jeśli nadal masz jakieś pytania, to możesz je śmiało umieścić w komentarzach pod filmem. Odpowiadam na wszystkie. Na sam koniec jeszcze krótkie podsumowanie. Jeśli chcesz mieć tylko jeden ciśnieniomierz do kontroli swojego ciśnienia i jedyne, na czym Ci zależy, to jak najdokładniejszy pomiar ciśnienia i nie będziesz mieć żadnych problemów z zakładaniem mankietu na ramię, to wybierz ciśnieniomierz naramienny. Ale jeśli szukasz niewielkiego i przenośnego aparatu do pomiaru ciśnienia, który łatwo zabierzesz ze sobą w podróż, albo nie możesz wykonywać pomiarów na ramieniu ze względu na jego uraz, lub uważasz, że zakładanie mankietu na ramię jest zbyt uciążliwe i wolisz coś bardziej komfortowego, to ciśnieniomierz nadgarstkowy będzie znacznie lepszym wyborem niż ciśnieniomierz naramienny. Okej, to już wszystko. Jeśli udało Ci się dotrwać ze mną do końca, to bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci w odpowiedzi na pytanie, jaki ciśnieniomierz wybrać, naramienny czy nadgarstkowy. Daj mi znać w komentarzach poniżej. Nie zapomnij zasubskrybować, aby uzyskać więcej wskazówek i recenzji. Do zobaczenia następnym razem.